Ludzie, którzy tym wpływom ulegali, po prostu będą musieli odejść z naszego życia publicznego. Nie na skutek tego, że zostaną przez kogoś skazani, przez jakiś organ czy sąd. Nie! Że zostaną odsunięci przez wyborców. Przez wyborców. Przez obywateli Rzeczypospolitej Polskiej, którzy na własne uszy usłyszą, co oni mają do powiedzenia, jakie były ich działania, jakie były ich motywacje i co oni robili. Bo nie wszystko w życiu politycznym widzicie Państwo. Wiele rzeczy dzieje się pod powierzchnią.
Cześć moi drodzy. Yy, powiem wam, że wyjątkowo tutaj ze słowami Dudy, no zgodzę się w stu procentach. Tak naprawdę nie sądy ich rozliczyli, rozliczyły, a ludzie przy wyborach. Teraz ich frustracja, niepogodzenie się, panika, takie kurczowe trzymanie się koryta i okazywanie pogardy dla blisko dwunastu milionów wyborców jest jak widoczne jak w zwierciadle. Poziom polskiej debaty to można by powiedzieć, to jest chlew i muł. Pisowcy zaczęli swoją działalność od zniszczenia stadniny koni w Janowie. Jak wiecie, nie zniszczyły zabory, dwie wojny światowe, władza komuny nie zniszczyła, pisowcy zniszczyli stadninę. A na końcu, na końcu demonstrują swój własny chlew. Choć świnie miały podobno siedzieć w kinach, jak to mówił Duda, ale jak widać właśnie po pisowcach, po ziobrzystach, siedzą w sejmowych ławach. A sam Ziobro, pokrzykujący w Sejmie konstytucja, jest dokładnie tak samo wiarygodny jak Piotrowicz wołający precz z komuną. No ale też nie jest żadną tajemnicą, że wyborcy tak zwanej prawicy lubią taplać się w szambie, no i z tym raczej, raczej tutaj nic nie zrobimy.
Powiem wam szczerze, że no troszeczkę współczuję Tuskowi, zdążył się odzwyczaić od towarzystwa kretynów w Sejmie. Yy, <laughs> Ten cały słynny już yy, śmiech Ziobry, gestykulacja, mimika, to było zachowanie takiego sfrustrowanego maniaka.
A jak się boją konstytucji! A jak się boją konstytucji! A jak się boją konstytucji! Konstytucji!
Jak dla mnie był to taki śmiech przez łzy, ledwo powstrzymał się od płaczu. Podobnie jak pamiętacie na marszu ojca dyrektora, piszczał i płakał, no niemalże jak <laughs> eunuch. Takie zachowanie to skutek wielkiego stresu, może się wziął, nie wziął tego dnia lekarstw. Ta cała mądrząca się w Sejmie twarz Ziobry mówiła wszystko. No, nienaturalny grymas, nienaturalne podniesiona górna warga wskazuje na taki mocno nerwowy tik wywołany paniką, podniesiony głos. Ten imitujący śmiech też nienaturalny świadczy o jednym, o takim no już chyba panicznym strachu, o sytuacji osaczenia i o nie radzeniu sobie po prostu już ze stresem.
Liczę na was! Mam nadzieję, że nie okażecie się takimi fujarami, jak za czasu Trybunału Stanu. Otóż pozwólcie, że zacytuję. Pozwólcie, nie bójcie się słów konstytucji, które będę tu przytaczał. Tak bardzo lubiliście powoływać się na ten akt prawny. Zacytuję. Otóż artykuł sto osiemdziesiąt siedem Konstytucji mówi, że Krajowa Rada...
Panie ministrze, czas pana wypowiedzi minął. Panie ministrze, czas pana wypowiedzi minął.
Panie Marszałku, kończę już, zamykam na tym.
Proszę bardzo, ma pan dziesięć sekund. Ma pan dziesięć sekund, panie ministrze.
Liczę na was! Krajowa, a jak się boją konstytucji!
Dziękuję.
To całe, delikatnie ujmując, dziwne zachowanie Ziobry w Sejmie, określiłbym tak, no nie wytrzymał niechybnego rozstania z władzą. I mm, powiem wam, że z nieukrywaną satysfakcją patrzyłem, jak ten Minister Zero dziwnie operował głosem, wykrzykiwał, jakieś robił nieskoordynowane ruchy. Aż trudno było uwierzyć, że ta bezradna miernota trzęsła całym wymiarem sprawiedliwości w Polsce. A teraz, teraz sam się trzęsie i wydaje z siebie ni to śmiech, ni to, ni to płacz. To nazywa się taki spazmatyczny krzyk. Towarzyszą mu dodatkowo jakieś drgawki, prawie konwulsje. No, pewnie widzieliście te jego zachowanie na trybunie sejmowej. Tak zachowuje się człowiek w trudnej sytuacji, w sytuacji bez wyjścia. Organizm broni się takimi niekontrolowanymi ruchami. Jeden ze znanych psychiatrów, który się, nie wiem, wypowiedział na ten temat, zdiagnozował zachowanie Ziobry jako epizod psychotyczny. I powiem wam szczerze, że nie, nie sądziłem dotąd, że taki widok człowieka może mi sprawić radość. Być może to niedobrze, niezbyt dobrze o mnie świadczy. Yy, Ale powiem, że to jednak yy, Ziobro i jemu podobni, a przede wszystkim ten kieszonkowy dyktatorek z Nowogrodzkiej, nauczyli mnie takich no, niegodnych reakcji w odniesieniu do ludzi przegranych.
Dzień po dniu, godzina po godzinie nerwy PiS pokazują, jak bardzo oni obawiają się utraty władzy.
Liczę na was!
I słusznie, rozliczenia was nie ominą.
I powiem wam, że nie wiem czemu, ale słysząc ten śmiech <laughs> Ziobry, skojarzyło mi się z takim czarnym charakterem z bajek. Zresztą ta jego, ten jego śmiech no, robi furorę w internecie. No już takie memy powstają, że <laughs> naprawdę można się pośmiać, bo ten śmiech to naprawdę był, no nie wiem, mi się da z takim czarnym charakterem, który się śmieje, skojarzył właśnie ten śmiech Ziobry. Zresztą było widać, że Ziobro no, nie był do końca w stanie zapanować nad swoimi emocjami. Jak słyszeliście tu w filmikach, yy, krzyczał: liczę na was yy, z, rozporta, z rozporta, rozporta, roz, rozpostartymi, przepraszam, ramionami w kierunku skandujących posłów. Mam nadzieję, że nie okażecie się takimi fujarami jak za czasów Trybunału Stanu.
Po czym właśnie ten jego, nie wiem, szyderczy, taki mroczny niby <laughs> śmiech przez łzy, no to było, jak dla mnie osobiście, to było naprawdę bardzo, bardzo komiczne. Zresztą, no, nie tylko mnie, to wiele osób rozbawiło. No, tutaj internauci też zwrócili uwagę na reakcję na przykład Tuska, yy, która okazała się <laughs> bardzo wymowna, można powiedzieć, kiedy ten taki podniecony Ziobro krzyczał i z tym swoim mrocznym śmiechem, no, śmiał się z mównicy. Kamery zarejestrowały, jak szef P O najpierw powstrzymuje śmiech, potem chowa twarz w dłoń. Zresztą nie tylko Tusk, ale chyba no, taka znacząca większość u większości polityków po prostu wywołało to no, <laughs> salwę śmiechu, bo powiem wam, że no, dla mnie to też, mnie, mnie to naprawdę szczerze rozbawiło. No, tak właśnie to był taka, jeśli reklamę jakiejś de, desperacji, no to Ziobro tutaj był idealną reklamą właśnie zdesperowania, bezradności. Powiem wam tak, Ziobro w sumie podobnie jak Kaczyński, no, traci równowagę. Kaczyński pieprzy coś o Niemcach, o... Zresztą nawet nie, nie chce mi się dzisiaj o Kaczyńskim gadać. Dzisiaj głównym bohaterem jest Ziobro. Ale tak jak Kaczyński, tak Ziobro i inni pisowcy, no tracą po prostu równowagę. To zjawisko jest takie no, wprost proporcjonalne do utraty władzy. Im bliżej się z, jest ten czas utraty władzy, tym oni bardziej no, tracą nad sobą kontrolę. I powiem wam, że chyba nawet strach się bać, jak zostanie od, te, nie wiem, odseparowany od koryta już tak na amen. No, ale nie wiem, czy to my się powinniśmy bać, czy oni się powinni bać. Moi drodzy, będę powoli <laughs> zbliżał się do końca, ale chciałbym wam jeszcze pod koniec zafundować ten złowieszczy śmiech naszego ministra Zero, bo naprawdę warto, warto go słuchać, uwielbiam go słuchać, zawsze mnie rozbawi, no i tym chciałbym też się z wami podzielić.
A jak się boją konstytucji!
Tak czy inaczej, moi drodzy, no zapowiada się dość ciekawy okres. <laughs> Jak będzie, tak będzie. No, widać po pisowcach, że panikę mają ogromną, desperację. Ziobro, no Ziobro, już da, zresztą dawno o Ziobrze nie mówiłem, a wypada na koniec ich kadencji i o nim powiedzieć. Myślę, że ten króciutki filmik też was trochę, że tak powiem, rozbawił. No ale też oczywiście piszcie, piszcie, co wy na ten temat myślicie. Być może ja się mylę, być może Ziobro się tak normalnie zachowuje, że to jest normalne zachowanie. Dla mnie, dla mnie to była desperacja, panika. Nie wiem, nie wiem jak wy to odbieracie. A na koniec, bo że teraz, aha, widzicie, moi kochani, um, teraz pisowcy nagle się zrobili bardzo przepisowi, konstytucyjni, regulaminowi. To ja tak tylko w sucharze dnia, tak bardzo, bardzo pokrótce przypomnę wszystkim zwolennikom PiSu, jak działał Sejm zarządów PiSu, jak sprawnie działał, jak, jaki był regulaminowy, jaki przepisowy, jaki konstytucyjny. Taka króciutka wrzutka. A dzisiaj wam już bardzo dziękuję. Oczywiście zapraszam na następne materiały. No a jutro, jutro zapraszam na mój drugi kanał, na vloga. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Cześć.
Odesłanie do komisji nie dotyczy sprawy. Głosowanie bez dyskusji, nie prowadzimy dyskusji. Zamknięcie dyskusji, nie prowadzimy dyskusji. Uchwalenie tajności posiedzenia, musi być wniosek trzydziestu posłów. Przeliczenie głosów, nie ma takiego, nie ma takiego, takiej potrzeby. Przejście do porządku dziennego również jest bezprzedmiotowy. Proszę Państwa, ograniczenie czasu przemówień do trzydziestu sekund również jest bezprzedmiotowe. I zamknięcie posiedzenia, z tym, że jest to podpis, który jest nieczytelny. Dlatego też poseł, który zgłosił się.
Chciałabym i życzę sobie i nam wszystkim w parlamencie, aby w końcu kiedyś od marszałka Sejmu usłyszeć chociaż trochę kontekstu powagi.
Ściągnąć to można kota z drzewa, a nie ministra na posiedzenie Sejmu.